I wake up early in the morning and I'm texting you.
Hey Robin, it's 7:30.
Well, that's okay, I'm ready to fight crime. You're the Dark Knight.
I'll be sleeping past 2.
Oh, man. We sometimes fight, boom, pow, bang, but we always make up. Hey man, I'm sorry. It's okay. Okay. We're not related, but here's good news. Friends are the family you can choose. Come on, everyone. High five down low to the side. Let's go. You're my best friend, my best friend. And friends are family. You're my best friend, my best friend. And friends are family. You're my family. Come on, everybody, let's sing. Come on, Batman. You're my best friend, my best friend.
No.
And friends are family. Best friends. My friends are the best. Best friends. My friends are the best. <laughs> My friends are the best. I got a utility bill, a sparkly cape. So cute. Saw the signal, so I'm headed back to the cave. Well, I'm all smiles. Don't be afraid.
We'll always bet on black, that's a fact. Come on, Robin, watch my back.
Okay. Well, I don't think that you were happy till I met you. I know you're playing, but we can't lose. 'Cause friends are the family you can choose.
Hey, Robin, give me the mic. Drop the beat. Think you can handle that? Yeah, we're friends, but I'm still hardcore. Just as awesome as I was before. In the darkness, I am brooding. You're adorably intruding. But I don't mind, I'm not irate, because we both agree I'm great. Tortured soul, darkest soul, but guess who's got the title role? Now's his time to be the star. Let Alfred loose on his guitar.
You're my best friend, my best friend.
I think you mean bad friend.
And friends are family. You're my best friend, my best friend. My best friend. And friends are family. Best friends. My friends are the best. Best friends. My friends are the best. Best friends. My friends are the best.
Zapada noc. Ja zbirów wgniatam w piach. Pośród bohaterów. Komputer, zrób z nimi porządek.
Już do pana jadę.
Kto spoko ma gadżety? Kto wypas brykę ma? Kto robi chore salta? Batman! Yeah! Batman! Yeah!
Cześć, z tej strony Hubsters2000, a dzisiaj mam dla Was zestaw serii LEGO Dimensions The LEGO Batman Movie Story Pack. Zestaw ma numer 71264, pochodzi z roku 2017 i zawiera 156 elementów. No i tak się tutaj prezentuje. No i te level packi, nie level packi, story packi, ogólnie w serii całej Dimensions dostaliśmy tylko 3. To jest trzeci, najmniejszy. I u mnie też możecie zobaczyć dwa pozostałe, czyli Ghostbusters. On jest z wielkości taki pośrodku i największy Fantastyczne Zwierzęta. Je wszystkie trzy możecie u mnie na kanale zobaczyć. No i jak to nazwa tego zestawu sugeruje, czyli Story Pack, czyli opowiadał jakąś historię. No i akurat każdy z tych trzech zestawów opowiadał historię z filmu, tak nieco po swojemu. No i akurat tutaj mamy z filmu Batman Movie. No i jeszcze spróbuję tutaj wam postawić tę płytkę do portalu, żeby pokazać, jak możemy to przyczepić. No i ją tutaj mam. Ją tylko dostawaliśmy w jednym zestawie starter packu. Też tam możecie zobaczyć u mnie na kanale, też gdzieś dam link. No i tak, tutaj mamy po bokach te study i możemy do nich przymocować ten właśnie element. O, i tak się to wtedy prezentuje. I możemy sobie tutaj postawić pozostałe figurki w tym zestawie czy pojazdy. O, i tak to wtedy wygląda. I mieliśmy cztery takie możliwości, żeby tutaj przyczepić tą podstawową, tą właśnie z Batman Movie, z Fantastycznych Zwierząt i z Ghostbusters. No i dobra, pokażę wam jeszcze, jak wygląda ta płytka, w ogóle ten zestaw, kiedy włączymy grę. Tylko muszę tutaj włączyć to całość. I tak wygląda ta płytka, kiedy właśnie włączymy tą grę. O. Jeszcze jak włączę światło, to tak wtedy wygląda. No już sobie widać, ale lepiej wygląda, jak jest właśnie zgaszony. Wtedy możecie zobaczyć tą całą grę. A ogólnie ten zestaw, no to to jest Bat-Computer. Tutaj wezmę figurki, żebyście widzieli. I tak, i każdy z tych zestawów też, nie wiem czy wspominałem czy nie, miał dedykowany ten właśnie element.
który był specjalnie zrobiony, żeby wpasować się w tą płytkę. No i ten komputer mogliśmy na przykład widzieć w filmie Batman Movie, kiedy to właśnie Batman myślał, jak sprowadzić Jokera do strefy widmo.
Komputer.
Tak, Batmanie?
Jak zapuszkować Jokera w strefie widmo?
Zapuszkować można go jedynie przy pomocy projektora strefy widmo. Projektor znajduje się w fortecy samotności Supermana.
No i tak, mamy tutaj kilka paneli. Tutaj wygląda, jakby było jakieś stanowisko z bronią, bo w sumie tam też było coś takiego, że Batman sobie pakował do kieszeni te wszystkie bronie.
Wyposażenie zwiadowcze.
Wow, ale masz sprzętu. Też dostanę kostium na misję?
Nie chcę być wredny, ale wyglądałbyś jak dzieciak ze szkolnego teatrzyku, sam rozumiesz.
Mamy tutaj batarang i dwa takie pistolety. No i też mamy tutaj z drugiej strony panel. I co ciekawe, ten panel tutaj w zestawie mieliśmy sześciokrotnie. Tutaj jest pierwszy, drugi i tutaj już są cztery pozostałe. I ciekawie wymyślono to, żeby ten panel przy każdym miejscu inaczej poustawiać, że po prostu jest obracany. Tutaj też mamy jakiś czerwony przycisk. Pewnie to ten przycisk, którym Alfred otworzył, a tak został on tutaj podczepiony, ten Batkomputer.
Bat jaskinię Robinowi.
W zestawie dostajemy jeden pojazd. Jest to Batwing. Ogólnie w filmie to widzieliśmy na przykład, jak ten pojazd, jak na przykład Batman podczas jazdy nagle zamienił go w pojazd latający. Po tym jak już Robin walnął w deskę rozdzielczą
Głośniej!
Jedź, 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 jedź!
Oj, powiedz, że żyjesz. Ta babcia miała zielone. Pokaż, gdzie cię boli. Tu boli? Mały, słuchaj, jak tylko wrócimy do jaskini, Alfred zamontuje ci pas albo nawet fotelik. A teraz, no wiesz, doraźnie ja cię przytrzymam, w porządku? I już się ulatniamy. Kulturalnie.
głową. No sobie myślę, że to jest właśnie tą wersja tego pojazdu. No i tak, tutaj mamy po bokach jakieś pistolety, a na środku jest szybka. Z tyłu ciekawie zostały zamontowane te koła jako te silniki. No i tutaj mamy tą płytkę, dzięki której możemy grać właśnie tym pojazdem.
Po prostu działa tak, że to po prostu lata. Może też strzelać. Jak włączymy te pociski, to będzie strzelała takim jakby gazem albo pociskami wybuchowymi.
I co ciekawe, ten pojazd, żeby zbudować, wystarczy położyć jakąkolwiek z tych postaci, czy Batgirl, czy Robina, albo też i Batmana. No i to jest pierwsza z tych konstrukcji. Jeszcze pokażę Wam te pozostałe. Więc przejdziemy teraz do konstrukcji numer 2.
Dziękuję. Elektronowy mózg. Mała, wbijaj śmiało na sok. Wiesz, ma taki hajs, że szok. Ja robię bum bum i mówię łotrze gin. Mogę wrzucić cię do Arkham jak Harley Quinn. Dwie twarze, na ból na raże. Na 100% to ja, a nie Bruce Wayne. Testosteron w grze. Postać niczym głaz. Komputer, nie ma z nim szans. Łyki jak stal pręży. Na pocztę leci Peter, nie Batman. Jak Batman. Kolesia nosi! Jak Batman.
A druga konstrukcja prezentuje się w taki oto sposób. Już to jest Batmobil jeżdżący. No i tak, jak dobrze kojarzę, to właśnie ten pojazd, znaczy ten pojazd właśnie zamienił się w ten latający, co był jako pierwszą konstrukcją, co mogliśmy na przykład widzieć, kiedy Batman z Robinem jechali do siedziby samotności Supermana, czy do tej fortecy samotności i prawie walnęli w tą starszą kobietę. No tutaj fajnie się prezentuje. Tutaj ma te pistolety przymocowane i tutaj silniki. To przejdźmy sobie teraz do konstrukcji numer 3.
I wake up early in the morning and I'm texting you.
Hey Robin, it's 7:30.
Well, that's okay, I'm ready to fight crime. You're the Dark Knight.
I'll be sleeping past 2.
Oh, man. We sometimes fight, boom, pow, bang, but we always make up. Hey man, I'm sorry. It's okay. Okay. We're not related, but here's good news. Friends are the family you can choose.
Come on, everyone!
High five down low to the side. Let's go! You're my best friend, my best friend. And friends are family. You're my best Friend, my best friend.
No i ostatnia konstrukcja prezentuje się w taki oto sposób. No i tak, no w grze się ten pojazd nazywa Bat-Choke. I albo to jest ta wersja pojazdu, która była w tym większym takim pojeździe, którym jeździł Alfred. Tam pewnie wstawkę z filmu, jak to wyglądało.
Ha, z miłą chęcią! Niech żyje królowa!
Albo to jest Tumbler Batmana, który już tam w 3 odcinkach się u mnie pojawił. Tutaj gdzieś będzie link. No, chociaż bardziej obstawiam tego właśnie Alfreda, ale no, wygląda tak samo. Jak dobrze kojarzę, to on potrafił w grze wysadzać różne takie metalowe przedmioty. No i tak się tutaj prezentuje. Dobra, to przejdźmy teraz do minifigurek w tym zestawie, a ich dostajemy w 2 sztukach. I to jest pierwszy taki jedyny z LEGO Dimensions level packów, nie, nie level packów, story packów, w których dostajemy dwie minifigurki. Tak to w pozostałych dostawaliśmy po jednej. Jednej figurce i jednym pojeździe. A tutaj mamy taki wyjątek, że Robin i Batgirl. No i tak, nie wiem, czy już mówiłem, czy nie. Chyba nie, ale żeby w ogóle tą grę odpalić, te 6 poziomów, nie wystarczy nam Robin i Batgirl, bo musimy mieć też Batmana z tego starter packu. Więc jeżeli sobie, tak jak ja tam na drugiej konsoli zrobiłem, że tylko podstawkę i płytę kupiliście, no to jeszcze musicie się zaopatrzyć w te trzy figurki, czyli Żyletę, tego Gandalfa i Batmana. No akurat tutaj Żyleta i Gandalf nie byli potrzebni, ale Batman już tak. No i tak, mamy dwie postacie, Robina i Batgirl, i zaczniemy sobie od Robina. I mamy tutaj w tym pierwszym stroju, jaki założył. Tutaj akurat sobie pamiętam, że zerwał w filmie te spodnie.
Tym kiedyś tropiłem jamajskiego zielarza. Miejscowi nazwali mnie Reggaeman.
Genialny. O, kozaczki z prawdziwej skóry. Tylko tak ci powiem, te rurki piją mnie w kroku. Nie bardzo da się w nich kopnąć ani podskoczyć. Ale to moment. Jach! Nie lepiej? Jest swoboda, można kręcić. Dawaj, Batku, zbirów tępić!
I tak właśnie miał. Też ma taką błyszczącą pelerynę. No trochę jest pognieciona, ale no nic się nie da zrobić.
I tutaj na płytce ma też literkę R. Jest to też jedyny Robin w Dimensions, który się pojawił. Jak dobrze kojarzę, to mając też młodych tytanów, to on może się w tamtego Robina też zamienić. A tak, nie mając, no to może się zamienić w Nightwinga ze skrzydłami. Czy jak to? No po prostu Robina ze skrzydłami może się zamienić. Może też ten Robin łazić po wentylacjach, oświetlać ciemne pomieszczenia i pływać pod wodą. No. I tak, pod tą peleryną prezentuje się w taki oto sposób. Takie ma nadruki. O. Tutaj ma ten pas. No i tutaj z przodu też ma ten. Ma takie wielkie okulary z zielonymi oczami. No i właśnie one świecą w grze. I dwa wyrazy twarzy. Tutaj jest taki uśmiechnięty, powiedzmy, a tutaj smutny, czy tam, no, zawiedziony. Ale wszędzie te jego włosy z oczami były dokładnie takie same. Oprócz pierwszej serii figurek kolekcjonerskich, bo tam akurat one nie były zielone, tylko w kolorze skóry. I drugą postacią jest Batgirl. Ona już tutaj dostaje Batarang. I tak, jej krążek wygląda w taki sposób. A ona sama ma tutaj taką balerynę. Jest dokładnie z tego samego materiału co Robina, tylko że już na dole ma takie ząbki i ma tutaj pas. No i też ciekawa jest tutaj maska, bo ma tutaj o taki kok. Tutaj tak przymocowany. I dwa wyrazy twarzy. Tutaj jest taka uśmiechnięta. Alternatywny wyraz twarzy. To jest takie wystraszenie. Albo w masce złość. No i pod spodem prezentuje się w taki sposób. Po bokach też ona ma nadrukowane te buty. A Robin też miał? Nie, nie miał. Ale ona już ma. No i ona tam mogła robić praktycznie dokładnie te same rzeczy co Batman, oprócz tych rzeczy konstruktora. Pewnie dostaniecie wstawkę, co ona tam potrafiła.
A tam wykrywać różne takie przedmioty, tam coś takiego. No i też potrafiła hakować. Jak dobrze kojarzę, jako jedyna. Tak więc przejdźmy teraz do gry. Jak widzicie, jesteśmy już w grze. No i grając postaciami z Batman Movie nie możemy wejść do świata DC. Ale gdzie on jest? Tutaj. Pewnie mówiłem na filmie, żeby włączyć ten poziom, no to trzeba mieć Batmana, te wszystkie 6 poziomów z Batman Movie, to trzeba mieć postać Batmana. No i tam dostajemy taki czerwony klocek Always Batman. Tutaj wam teraz pokażę, co on robi. Zamienia zwykłego Batmana w Batmana Movie. No i już grając takim Batmanem możemy tam wejść. Znaczy w ogóle Batmanem możemy już tam wejść, ale do świata LEGO przygody niestety nie możemy. No i portal do świata Batmana
I didn't want to use that anyway.
jest na samym końcu tutaj tej części świata Dimensions. Tuż obok portalu do Soka z Żuka. Niedługo będzie film. A z Goonies już możecie zobaczyć. No dobra, nie przedłużając, wskakujemy. No jak widzicie też no, przypomina trochę ten, co dostajemy w zestawie.
Whoa. Did someone slip me some fear?
No, Batman na chwilę znikł, ale tak. No jak widzicie, jest to, tak wygląda świat Batman Movie. No i tak.
Life doesn't give you seatbelts.
Oryginalna konstrukcja to jest taki Batwing, który możemy sobie latać i jak widzicie strzela on batarangami. Czy nie strzela? A, no i też takimi wyrzutniami. No, drugą konstrukcją... Czemu mnie to nie pojawiło? Dobra, nieważne. Mamy taki Batmobil, który jak wyłączymy u niego strzelanie, nie strzela już, ale może się stać niewidzialny, jak sobie poulepszamy. A trzecią konstrukcję zaraz wam pokażę, tylko muszę uzbierać. Czekajcie, ile to było? No nie, nie, tutaj, tutaj.
A, no trochę jeszcze muszę pozbierać. Więc zaraz się widzimy. Ale tak, pokażę wam ciekawą rzecz, że właśnie Batman, jak i też Robin i Batwoman, cała trójka ma tą samą instrukcję. A na przykład w tym starter packu tylko Batman miał instrukcję, Gandalf i Żyleta na przykład już nie mieli. Więc ciekawie tutaj wymyślili, ale tak, widzimy się zaraz, jak już uzbieram te kilka złotych klocków. Dobra, zobaczmy, czy jestem dobry z matematyki.
Ah, as I thought. You're no match for my mathematical genius. It's simply not possible that you could have done that in your head. A lamentable display of numeracy.
To jest...
How can this be? I saw no sign of cheating on your part, and yet you achieved what should be impossible for one so mere. Here, take a prize and go.
No i tak zdobywamy złote klocki. Też w niektórych miejscach, tak jak w każdym świecie, możemy sobie coś kupić.
Where's the sign to Aparo Park? If we don't, that is incredible. After all, I didn't even risk. I just hinted really strongly, but you understood, and that's amazing. The people of Gotham thank you and your bank balance.
Batwoman też jest, czy Batgirl, jest jedną z dwóch postaci, albo jedyną, która może takie coś tutaj robić. Takie puzzle układać. No i w tym miejscu macie na przykład miejsce, w którym możemy sobie obejrzeć mini zestawy, jakie zdobyliśmy. I na przykład, gdzie ja go mam? O, tutaj jest z poziomu z Batmana. Clayface. Jego zestaw można było kupić, nie wiem, czy wam pokażę go, czy nie. No ale taki tutaj możemy sobie postawić. No i tak mamy w każdym takim drugim świecie Dimensions. A w tym miejscu na przykład mamy policję Gotham. Ten komisariat policji. I tutaj też możemy sobie coś zbudować.
Easy now, thanks to your considerable donation. Now,
A, Bat Sygnał.
running.
Quickly, an urgent situation has arisen, which is pretty much the only kind of situation we ever have around here.
No i ja tak głównie już pokazywałem tam tutaj Batwoman i Batmana, czy Batgirl. No po prostu nietoperze. No i oni mają praktycznie taką samą funkcję obydwoje. A Robin na przykład może pływać pod wodą, chociaż jak widzę, to tutaj świata podwodnego tak no nie do końca zrobili. Ale mamy tutaj tak możliwość popływać. Też Robin ma taką możliwość, że w ciemnych miejscach może sobie rozświetlić, po prostu okularami oświetlić pomieszczenie.
Let me be done. What is here?
Albo też w niektórych przypadkach, tylko tutaj może się przebrać w takiego, co to było? Nightwinga. No i on może już robić to, co na przykład robił Arrow, czyli w takich miejscach dla łuczników rzucać. Może też akrobatykę tamtej i ten Robin też. I też takie skrzydełka dostaje. Dzięki którym może tak powoli opadać na dół. No i też przez wentylację chodzić, tylko nie wiem, czy tutaj znajdę, czy nie. No jeszcze nie znalazłem. Ale na przykład na poziomach już mógł tak sobie łazić. Praktycznie na każdym poziomie były potrzebne ta wentylacja. I tutaj na przykład macie też Arkham. Ciekawi mnie, czy tam możemy wejść. Nie możemy. A i w tym miejscu na przykład mamy naszych tych osób, które siedzą w Arkham, osadzonych.
Hey, I hear that one of these prisoners has stashed his treasure somewhere, and that he'll happily blab about its location to any prisoner who can make him laugh. Makes sense, I guess.
A jemu trzeba wyczytać w myślach, ale nie.
I mean, none of these guys are getting out of here. It's safe as houses.
No ale tak tutaj możemy sobie wejść. Chyba nie jest za dobrze strzeżone, skoro ja tak po prostu mogę sobie wejść i wyjść.
No jak widzicie, tutaj też możemy sobie pozmieniać. Wystarczy, że przytrzymamy. No i jak kojarzę, to też jak mieliśmy kogoś z młodych tytanów tam do tego świata, no to mogliśmy tego Robina właśnie w tamtego przemienić. W tym miejscu na przykład też mamy taki park rozrywki, wesołe miasteczko. Albo miejsce Jokera, bo tutaj mamy nawet jego twarz, ja już to chyba wcześniej pokazywałem. Tutaj mamy na przykład galę. No i też w niektórych miejscach możemy się na przykład w powietrzu pościgać. No i na przykład w tym miejscu też mamy możliwość pobicia się z przeciwnikami. O i właśnie też Batman ma ten pistolet dla fanów. Jak widzicie, może strzelać i przebierać wrogów. Te postacie mają dużo więcej funkcji, tylko te funkcje, jak zauważyłem, najczęściej się pojawiają na jakichś poziomach. Bo tak, no to na przykład tego wykrywacza dźwięku ani tam kroków to nie możemy tutaj użyć. A szkoda. Tak więc widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!